Cześć moi kochani, witam Was przeserdecznie przy jednym z wielu stanowisk dziurawca, który tutaj rośnie namiętnie i w wielkich ilościach. Tu jest akurat trochę taka mniejsza kępka, ale ja przysiadłam sobie z pieskami na chwileczkę, albo przystanęłam i postanowiłam, że kilka słów o dziurawcu powiem, bo jak zawsze powtarzam, jest to jedno z trzech <clears throat> ukochanych moich ziół. I jeszcze może dodam kilka słów, może jest coś, o czym nie wiecie. Dziurawiec, z takich ciekawostek, dziurawiec w dawnych czasach w medycynie ludowej był, a może nie w medycynie ludowej, w wierzeniach. Po prostu wierzono, że przynosi dobro dziecku, które się narodzi, i dlatego w ogóle było nazywane, do dzisiaj nazywane w niektórych rejonach Polski zielem boginki. Ono było kładzione, dziurawiec był kładziony na podłodze w czasie połogu, w czasie porodu i umieszczano w pościeli właśnie kobiety, która świeżo była po urodzeniu dziecka. Zawieszano w oknach poświęcone wianuszki z dziurawca, które właśnie miały chronić matkę i dziecko przed boginkami podmieniającymi dzieci. W pieluszkach też umieszczano dziurawiec. No oczywiście dzisiaj wiadomo, że no, czy to jest prawda, czy nieprawda, takie były wierzenia. W każdym razie jest to ciekawostka. Natomiast dziurawiec ma, no wiadomo, ma cudowne zastosowania, absolutnie cudowne. Dziurawiec w postaci naparu jest i w postaci jeszcze bardziej, w postaci nalewki jest bardzo pomocny w stanach depresyjnych, w jakichś takich dołach, zwłaszcza jesienią, dlatego w porze listopadowej fajnie jest pić herbatkę z dziurawca. Mój mąż zawsze mówił, że jest to herbatka na dobry humor i zawsze mu się ten humor poprawiał, a jeszcze lepsza jest nalewka z dziurawca, którą robi się bardzo, bardzo prosto. W świeże kwiaty i wraz z zielem wkłada się do dużego słoja, zalewa się olejem dobrego gatunku, jaki sobie tam wybierzecie, tylko nie olej lniany. I bo olej lniany musi być w lodówce, a natomiast tutaj tak przygotowane zioło musi być na słońcu, musi stać na słońcu. Zalewacie właśnie więc tym olejem, dodajecie troszeczkę spirytusu bądź wódki, ale dosłownie na parsteczek i wówczas wydziela się ten sok. Stawiacie ten słój na słońcu, na parapecie gdzieś, tam gdzie jest słońce, stoi sobie 2-3 tygodnie i robi się piękny czerwony olej na rany, na odmrożenia, odparzenia, też Na suchą skórę, na egzemę. Jest po prostu wspaniały, ale też doskonale służy do masażu. Wiadomo, że fizjoterapeuci na przykład bardzo lubią masować olejem z dziurawca. Leczy też trudno gojące się rany. Ja Wam powiem, że ja leczyłam tak mojego kotka Kubusia olejem z dziurawca, który sam zrobiłam, smarowałam mu te rany. Dodatkowo oczywiście, bo leczył głównie mój kochany pan weterynarz, ale ja wspomagałam jego pracę, wspomagałam właśnie olejem z dziurawca. I wyobraźcie sobie, że olej z dziurawca leczy też, na przykład jeżeli ktoś ma taką przykrą przypadłość, hemoroidy, jakieś guzy krwawnicze, czyli właśnie te hemoroidy to są te guzy krwawnicze, tak? Ale można też na przykład napary. Napary robi się bardzo prosto, no, zalewa się łyżkę mniej więcej tego ziela dziurawca, zalewa się wodą gorącą, parzy się 10 minut, można tym płukać gardło, dziąsła, jamę ustną generalnie i ta substancja, która się znajduje właśnie w oleju i w soku, ona się nazywa hipercyna, ona się właśnie rozpuszcza w oleju i w alkoholu i korzystnie wpływa na wszelkie procesy takie biochemiczne, jeżeli ma się właśnie taką bardzo ciężką chorobę, która nazywa się, wiecie co, no wiadomo jak się nazywa, jest to choroba, która daje różne przerzuty. No nie będę tutaj mówić, bo mi po prostu film zablokują. <laughs> No, także w kosmetyce jest też używany dziurawiec. Dziurawiec jest stosowany do kremów, dodaje się do kremów, <laughs> do różnych takich maści. Także jest to bardzo genialny olej z dziurawca, jest wspaniały w ogóle na skórę, tylko dobrze nie stosować tego latem, bo po prostu można dostać poparzeń słonecznych, na przykład, jeżeli ktoś jest wrażliwy. Natomiast dziurawca nie powinno stosować się w przypadku poważnych jakichś uszkodzeń wątroby czy nerek. Tego nie powinno się robić, ale wiadomo, jeżeli człowiek jest chory, no to zawsze trzeba jakąś zasięgnąć porady sobie lekarza, czy może takie odpowiednie zioło brać. Stosuje się też dziurawiec wewnętrznie, jeżeli nie ma się apetytu, jeżeli ma się jakiś chory żołądek, pęcherzyk żółciowy, wątrobę, ale nie właśnie w stanach takich ciężkich no jakiejś marskości czy czegoś takiego, no to wtedy nie. Ale jeżeli są takie zaburzenia układu trawiennego, to jak najbardziej. Ale przede wszystkim w stanach właśnie depresyjnych i takich dołach dziurawiec, olej z dziurawca, bądź też nalewka albo napary, herbatki z dziurawca, takie proste. Ja całą jesień piję herbatkę z dziurawca. Oczywiście, słuchajcie, nigdy nie wolno przesadzać, no masowo po prostu nie można tego jeść i pić, to znaczy jeść, pić. Wiadomo, jak ze wszystkim jest pożądany umiar. Słuchajcie, dziurawiec jest cudowny, zbierajcie, jeśli macie taką możliwość. I zapraszam Was serdecznie na mój blog, gdzie o dziurawcu piszę też, podlinkuję to pod filmem. No i pozdrawiam Was serdecznie. Trzymajcie się, kochani, papa.